Karol, wreszcie na zero z tyłu i na coś z przodu, chociaż Warta też groźnie atakowała. Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Znaczy na pewno mecz był ciężki, warunki atmosferyczne nie dopisywały. Dla obu drużyn była to dość ciężki dzień, no ale byliśmy dzisiaj skuteczni i tak jak powiedziałeś, zachowaliśmy zero z tyłu, więc to na pewno cieszy i jest to ważny moment, że odbijamy się od tej serii porażek.
Myślisz, że to będzie dobry punkt wejścia w dalszą część sezonu? Przecież przyjeżdża do nas nasz stary znajomy trener Kasperczyk z Podbeskidziem w sobotę, więc wypadałoby wejść w tę ligową zimę ze zwycięstwem.
Znaczy na pewno nasza pewność siebie będzie dużo wyższa. Tak jak powiedziałem, zachowaliśmy zero z tyłu, strzeliliśmy jedną bramkę, byliśmy dzisiaj skuteczni. Dobrze to wyglądało w obronie, więc na pewno jest to dobry początek przed nowymi meczami.
Wychodząc na ten mecz, mieliście na pewno w głowie tę porażkę sprzed kilku dni, także właśnie z Wartą tutaj. Bardziej myśleliście o tym, żeby się zemścić, czy awansować do dalszej rundy, a może obie?
Nie, tylko myśleliśmy o awansie i chcieliśmy zrobić wszystko, żeby to spotkanie wygrać.